Gdzie ty jesteś, dziewczynko?
Proszę pana, używam rekwizytów, ponieważ nie ma słupka, więc proszę tutaj zgadywać, gdzież ja mogę być, patrząc na moje usta, robiąc zbliżenie.
Patrząc na usta, nie mam pojęcia.
Błyszczą się czy nie?
Nie widać.
Muszą się błyszczyć, bo to jest błyszcz.
Aha.
Jesteśmy na błyszczu, więc to błyszcz.
To błyszcz, dziewczynko, błyszcz.
No błyszcz.
Nie mamy tak do końca pewności, czy jesteśmy na błyszczu. Prawdopodobnie tak, leży tutaj przewrócona rurka, słupek. Ale nie ma tabliczki.
Ktoś się zabrał do domu.
Potem już jest zejście w dół, więc raczej niżej nie będzie oznakowania szczytu. Przyszliśmy od Bystrej. Widoki niezmiennie cudowne. Słońce niezmiennie nie przeszkadza. No i tak sobie wędrujemy.